Tak jak mówię, dzień dobry w 66. dniu mojej wyprawy. Wspaniale jest wyspać się pod dachem. Co prawda oczywiście wstałem o godzinie 4, obudziłem się, bo tak mnie już budzi mój budzik biologiczny. O 5 już się wierciłem, nie mogłem wytrzymać, ale. No na szczęście sklep otwierają o 7:30, dostaję takie dawkowanie, wiecie? Mikrodawkowanie cały czas, więc o 7:30 do sklepu. Wrócę, pewnie będzie 8. Zjem sobie coś, może się jeszcze raz wykąpię, żeby było przyjemnie pod prysznicem. No i pójdę i będę czekał na kuriera. Może kurier zrobi mi tam przyjemność i będzie na przykład o 9 albo o 10 i spoko, będzie można już po prostu iść, tak? Nie wiem, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Na ten moment idziemy po śniadanko. No dobra, mamy na razie przymusowy postój z tego względu, że kurier, firma kurierska, która miała dostarczyć przesyłkę na ten moment, sama nie wie do końca, co z tą przesyłką się dzieje. Ani polska część tej dużej korporacji nie wie, ani francuska nie wie, czy dostarczą to dzisiaj, czy dostarczą to jutro, czy w ogóle dostarczą. No czeski film, wiem jedno od pani z recepcji, że jak do 13 się nie dostarczą, znaczy, że nie dostarczą tego w dniu dzisiejszym w ogóle, więc czekam na informację z Polski, czy warto brać jeszcze jeden nocleg w tym pięknym mieście i czekać do jutra, czy to już się sprawa tak skomplikowała, że to po prostu nie ma sensu i trzeba stąd po prostu uciekać i tyle. Ale ze względu na to, że mamy chwilę, to udało mi się, słuchajcie, dotrzeć tutaj pod fontannę, którą wczoraj ominąłem. I z tyłu jest prefektura chyba policji w takim wypadku. Ale fontanna robi wrażenie. Dobra, gadu, gadu o gadach, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Czyli jeżeli zostanę, to wy będziecie mieli więcej materiału do oglądania. I tyle. Wczoraj szliśmy inną drogą. Dzisiaj idziemy inną. Fajne są te klimatyczne uliczki. No i co najważniejsze, słuchajcie, znowu nie ma tłumów, tak. A moja kondycja jaka jest super po prostu. Jak człowiek ściągnie ten plecak, to się okazuje, że pod taką górę spokojnie może wchodzić. Jest luz. Idziemy jeszcze raz do katedry. Słuchajcie, tu wczoraj nie weszliśmy, a wygląda to dosyć ciekawie. Nie wiem, czy widzisz moją spoconą twarz? Wszystko się udało z odrobiną żartu, ponieważ jak wracałem z Lidla i z Decathlonu, ale najważniejsze to jest to, że z Lidla, ponieważ w Decathlonie kupiłem jeden karabinczyk i gut na wszelki wypadek, gdyby mi jutro mieli tej przesyłki nie przesłać. I wracałem z Lidla Obkupiony w kotlety wegańskie, które były tam, wiecie, ta ostatnia cena, jakieś kasze, puddingi, wszystko, co miało mi służyć za obiad dzisiaj. Potem miałem iść na wycieczkę do tego kościoła na tej wielkiej skale. Potem miałem zrobić sobie kolację. No i jeszcze miało starczyć na śniadanie i być może na obiad, bo przecież miałem jutro również do tej 13 czy 15 czekać. No i wpadam sobie do tego hotelu, a tam pani pazurkami po czymś tam tak sobie się melodię wygrywa. Patrzy, moja paczka. No jak się ucieszyłem. A z drugiej strony sobie pomyślałem, jak zobaczyłem, jak ona jest wielka, co w niej tam jest i to, co ja mam ze sobą do jedzenia. <laughs> Mówię, oh my god. Zawsze w każdej radości musi być odrobina takiego dziegciu. I teraz mam całe te jedzenie na plecach. Kurczę, mam nadzieję, że się nie zmarnuje bez lodówki. Ani broń Boże, coś tam się nie wyleje. Nie będę miał wszystko w puddingu na przykład, nie? Bo mi się pudding zachciał. Najważniejsze jest to, że idziemy. Najważniejsze jest to, że nie pada i że mam super humor. A gdzie dzisiaj dojdziemy? To wydaje mi się jest absolutnie nieistotne, ponieważ to, że wyszliśmy, powoduje, że już te kilkanaście, czy tam 20, czy ile 30 kilometrów dalej będę do przodu, niż jak gdybym miał jutro znowu ten sam dzień zmarnować. Także super się cieszę i idziemy. Na razie jest po wejściu na taką dość wysoką górę płasko i oby tak zostało. Ale co śmieszne, większość pielgrzymów, żeby nie powiedzieć, że chyba prawie wszyscy, jednak śpią w hotelach, ponieważ od godziny 6, a mój hotel był przy mój hostel i moje okna wychodziły wprost na ulicę, która była na szlaku Świętego Jakuba. O 6 do godziny 8 chyba z kilkadziesiąt osób. No, bliżej oczywiście 20 niż 90, ale coś tam szło, nie? Nie wszyscy idą szlakiem Świętego Jakuba. Chłop, który ze mną spał w jednym pokoju, wszedł szlakiem wielkiego angielskiego pisarza. Zapomniałem nazwiska, no nie bardzo rozumiałem, dlaczego on tutaj we Francji jest szlak tego pisarza. Myślę, że jego książki znacie. Stevenson, jak dobrze pamiętam, nazwisko brzmiało. Niektórzy idą tylko na francuską część szlaku, bo jest świetnie oznakowany, a niektórzy idą do Hiszpanii. Ale tych jest naprawdę niewielu, przynajmniej jak się pytałem tutaj na miejscu, to większość robiła tylko Francję. Ale o tej godzinie nie ma już nikogo. Nikogo, kto by wszedł do tego miasta i z niego wyszedł. Powiem ci, że zarobista ta droga jest. Wśród zieleni. Jak już się wczołgałem na tą górę, to jest prawie płaska. Po skale wulkanicznej sobie chodzę. Jakoś tak jakby mi ktoś ścieżkę prostował, bo wie, że mam dzisiaj ten plecak taki <laughs> zbyt ciężki. A do tego mam mnóstwo energii. Dostałem jakiegoś kopa takiego energetycznego, z czego się strasznie cieszę. I sobie idę w jakimś w miarę dobrym tempie i wszystko pasuje, wszystko gra.
Mam wrażenie, że również kamień wykorzystywany do budowania tych domów jest inny trochę. Chyba jeszcze za wcześnie o tym mówić. Wyposażenie dodatkowe pielgrzyma, ostra maczeta. Dobrze, że nie pada. Jak jest sucho, to słuchajcie, bez problemu przez takie coś się przechodzi. Nie jest to jakiś problem wielki. Prawda? Już straciłem nadzieję. Myślałem, że już z tej strony ich nie zobaczę. A są, zobaczcie tu, że i zadbane. Powiedz, nie? Piękne. Aczkolwiek muszę uczciwie powiedzieć, że już zdarzyły mi się gospodarstwa, gdzie śmierdziało straszliwie. A wiecie, że ja nadwrażliwy nie jestem. A tu jak widać szczęśliwe krówki. Korzystając z tego, że idziemy chwilę po asfalcie, tam przed nami wyłania się jakaś miejscowość zanurzona wśród drzew. Ciekawe, ciekawe. Się cały czas spina, no nawet tego za bardzo nie czuć. Cześć maleństwa.